Cześć, a dziś kolejny odcinek z Minecraft Polska Przygoda. Yy, powiększyłem trochę bazę. Chciałem, ale nie dał rady. Niestety. I mm, właśnie powiększyłem tutaj trochę pokój, gdzie jest noc. A przez tą całą noc tutaj robiłem po prostu, żeby był większy, trochę więcej przestrzeni. Mm. Ogólnie dzisiaj trochę się to pozmieniało. Pochodnie. Miałem karkola, co sobie zrobiłem. O, robi się dzień. Już powoli. Tak, idzie. I, mm, i dzisiaj y, będziemy, chcę znaleźć creepera i go zabić, żeby mieć gunpowder. Znaczy, chcemy mieć um, gunpowder, bo mi się przyda do zapalniczki. Ja chcę, jak jest, bo ja chcę zapalniczkę, zapalniczkę, żeby podpalić, żeby wypaliło te liście z drzew i już będzie mi lepiej. Do tego chcę właśnie zapalniczkę. Bym podpalił. Wiem, bym... To też zapalniczka musi być mi potrzebna. O, jest creeper. Tam się szkielet pali. Ale jest creeper. Poczekajmy, aż szkielet zginie. O, zginął. Teraz pójdziemy szybko do creepera. Gdzie jest creeper? Jest, jest, jest! Mam cię! Wybuch! Fuck. Tam jest drugi. Ale pójdę do niego dopiero jak się bardziej uzbroję. Jak będę już miał trochę zbrojki. Nie dało się zabić. A tam jest jeszcze jeden creeper w wodzie, ale nie będę do niego wszedł.
Strzała. Mm. Bo nie będę tam szedł lepiej. Potem jest pająk i creeper. Ale... O, krowa, krowa, krowa. Jeszcze chcę zabić, zabijać krowy, żeby dały skórę. No. I teraz świnka. No i trochę jedzenka i idziemy to przepalić. Tam idziemy. Szybko. Musimy iść. Okej. Aj. Dobra. Weszliśmy. I teraz zrobić karkola. Dobra. Gdzie się robi ten karkol? Jeden karkol. I drugi. Tak jest. Wzięliśmy. I teraz. Dobra. Mam jedną skórę. To i tak będzie dobrze. Jeden stek. O, już mogę wziąć karkola. I tu zjemy. No. Wchodzimy znowu. Idziemy, bo trochę idziemy. Zbierać sobie trochę drewienka. A jeszcze zbijemy krowę. Ym, chodź tu. No, kolejna skóra. Już dwie skóry mam. Bo ja mam, bo tutaj.
No i kopiemy, kopiemy, kopiemy. Czyli zbieramy drewno. I pozdrawiam youtuber Kapi. Pozdrawiam cię i Demik siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć pozdrawiam. Bardzo. Idziemy, idziemy, idziemy. To jest... Yy, nagrywam to dla was i dla wszystkich moich fanów. Idziemy, idziemy na tą świnkę. O, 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 o. Najpierw zabijemy tą tu. No. Idziemy do naszej skrytki. Bo to jest skrytka, a to nie jest jeszcze dom. Po prostu jest tutaj taka... No, skrytka, tak. Hmm. No i to już chyba było na tyle. Bo nie wiem, ile trwa. To już było na tyle. Myślę, że się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I siemanko, cześć, papa, komentarz, like i sub. Pa, pa, pa.